Si crees que sea necesaria. Seguro que es necesario.
Aktualnie przyszliśmy do najbardziej przygotowanego mieszkanka, jakie mieliśmy w życiu. Dosłownie przebić to może chyba ewentualnie tylko Busan. Mamy wszystko. Mamy olej, sól, gąbki, kosze na śmieci, o czym zazwyczaj ludzie zapominają. Worki na lód, żeby sobie wynosić, dodatkowe miejsce na nowe ręczniki, jakbyśmy potrzebowali sraje, co tutaj nie jest standardem, bo wszędzie musieliśmy dokupywać. I w tym wszystkim nie ma żadnej koperty na napiwki ani nic tego typu, gdzie tutaj uważam, że jak najbardziej mi się należy, bo no, mimo że jak widzicie mieszkanko troszkę się różni od tamtego, tak no od razu czuję się lepiej. Nie chodzi o biedę. Chodzi o to, że tak, chłopomanie.
Łupomanie.
Ktoś cię traktuje jak człowiek i no są naprawdę przygotowani. No wszystko tutaj dosłownie jest, jakiś ekspres. Busan w tym wszystkim wygrywa tym, że miał jeszcze dodatkowe szczoteczki i patyczki do uszu, więc tylko i wyłącznie dlatego jest wyżej niż to miejsce.
Witam was w Playa del Carmen. W ogóle no, na pierwszy rzut oka widać, że Tulum to jest takie zadupie, że tam nawet już psy nie szczekają dupami, bo nie chce im się tam mieszkać. Tutaj jest zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. I no jest jakaś cywilizacja. Idziemy do Walmarta, który jest obok naszej chaty, więc czyli jest w centrum, bo po prostu tam był duży sklep, tylko on był na samym końcu Tulum. A my byliśmy na samym początku Tulum.
Miś, ale z rzeczy ważnych. Dlaczego idziemy do Walmarta?
Dlaczego idziemy do Walmarta? Albowiem musimy zrobić sobie jakieś zapasy, bo sobie jest huragan Beryl. I jakby no wrzucamy to z wyprzedzeniem, więc raczej już eventy się unveilnęły. Natomiast prawdopodobnie jak tutaj będzie, to już będzie nie skala 5, tylko, czyli ta najwyższa, tylko huragan o skali 1, czyli w tym najniższym stopniu. Natomiast no lepiej się zabezpieczyć, więc idziemy sobie kupić jakiś baniaczek wody, trochę jakiegoś żarcia, które wytrzyma bez lodówki. Tak na jakby co. Pani od Airbnb mówiła, że jak 2 lata temu był huragan, to wyszła do parku i się trzymała palmy, bo tak fajnie swingowała. Więc może my też tak zrobimy. Tak czy siak, huragan experience. Jeszcze nie mieliśmy takiego. Więc let's go.
W ogóle nie wiem, czy to funkcjonuje w Polsce, ale można z Uber Eatsa zamawiać elektronikę, bo potrzebowałem case'a do GoPro i mi się bardzo nie chciało iść. I no mam. Tylko sztućców mi nie dali, a kliknąłem, żeby dali. Ale jeszcze to jest a propos tipów znowu. Aplikacja wymusza na was jakiegoś tipa, dopiero trzeba wejść w custom i kliknąć, że nie. Ale co ciekawe właśnie Uber Eats u nich wygląda inaczej pod tym względem niż u nas. U nas te tipy są dopiero po jakby transakcji, gdzieś tam da się je dać przed dowozem, ale gdzieś tam trzeba wejść w środek. A tutaj kilka razy cię pyta, czy na pewno nie chcesz zostawić i gdzieś tam ci zostawia możliwość zrobienia tego później, więc jest śmiesznie, że jest odwrócone całkowicie to i jest to głupie, bo jakby jak już daję tipa, to wolę to zrobić po serwisie, a nie przed. Tip nie powinien być jakąś i motywacją dla kogoś, że on wykona swoją pracę dobrze, a nie mi nasra do case'a, do GoPro, tylko nagrodą za to, że się stara, bo tak to zawsze będzie tak, że ktoś, kto nie tipuje, będzie zawsze stratny na tym. I zanim wszyscy się obudzą, którzy są za tipami, że uga buga, jesteś biedakiem, jesteś skąpy. To idea tipów to była początkowo taka, że się daje za dobry serwis i przynajmniej w Polsce i w większości Europy przynajmniej nadal tak funkcjonuje, że dajesz za dobry serwis. W Azji w ogóle tego nie ma, bo jakby nie wymyślili sobie restauratorzy, że to jest dobry sposób, żeby sobie uszczknąć na wypłatach. Więc sorry, no bronicie tego systemu, który jest absurdalny, tak jak sobie o nim pomyślicie. I dlaczego ten system to działa w sumie w restauracjach, ale już w fast foodzie nie, gdzie ludzie w fast foodzie tak samo albo i bardziej zapieprzają dla was, więc no takie, no, albo bądźmy konsystentni w tym, albo w ogóle zaakceptujmy absurd tego systemu.
Żeby nie było, że my jesteśmy skąpi i na napiwki nam szkoda, na tym właśnie urządzeniu tutaj, na tym autku, tata właśnie zamiast zapłacić, postanowił <laughs> wsadzić do niego do dzieciaka i od boku po prostu tą całą maszynę trząść.
Witajcie w huraganowej edycji. Jeszcze nie uderzyło, dopiero planowane jest za no, jak kilkanaście godzin. Pani, która tu nam wynajmuje Airbnb, właśnie nam przyniosła baniak z wodą cały i tu mamy świeczki, bo powinny odciąć prąd w okolicach pierwszej, żeby nie wywaliło sieci. W ogóle jest strasznie miła, podesłała nam jakieś tam polecajki, jeszcze w ogóle rzeczy w Playa del Carmen ogólnie Jedno z lepszych Airbnb pod kątem przygotowania, bo wiadomo, no jakby nie jest to szczyt luksusu, ale pod kątem ich przygotowania jest naprawdę benchmark, jak się to powinno robić. I idziemy sobie na miasto popatrzeć, co się dzieje i jak wyglądają przygotowania. Będziemy, tak, my jesteśmy zahypowani na to, jakby <laughs> jest to experience. Worst case scenario, no to po prostu będę musiał wziąć dzień wolny w pracy, ale tak to jakoś sobie damy radę. Pani mówiła, że jesteśmy tutaj bezpieczni i przez to, że budynek jest otoczony przez ogólnie inne budynki. No generalnie to nawet w naszym pokoju za bardzo nie ma jak tych okien wywalić, bo one są albo na korytarz tutaj, albo no przy samej ścianie. Więc my jesteśmy bezpieczni. Zobaczymy, jak reszta miasta. Na 8 godzin powinniśmy być dosłownie w samym oku huraganu. I tak, pierwsze markery, że będzie coś. Szyby są pozaklejane taśmą, dosłownie taki pattern. Zakładam, że to jakoś tam pomaga utrzymać ich integralność. Tutaj właśnie panowie zabijają dechami sobie szyby, bo mają dość duże, więc nie dziwię się jakby ich decyzji. Tutaj mamy cały budynek pozabijany. Już 2 godziny temu nas wygonili z plaży, byliśmy się schlapać i niestety pan ratownik kazał nam wyłazić. Więc to też już jest out. Tak jak oglądałem wczoraj filmiki, jak było na żywo na Jamajce, gdzie też u nich uderzyło ta czwartej kategorii, tutaj będzie jedynka, dwójka. No to tam dosłownie nie wyglądało, jakby się bardzo dużo działo, oprócz jakiegoś większego deszczu i że trochę drzewami poruszało, ale no zero ludzi na ulicach było. Zerwało dach z lotniska. Ogólnie w mediach było ostrzeżenie, żeby sobie poprzywiązywać albo poprzywiercać rzeczy, które mogą się ruszać i żeby popodcinać drzewa. Ta promenada tutaj idąca do plaży, ona jest raczej zagracona przez te ostatnie 2-3 dni była, a teraz jest dosłownie całe już wyczyszczone. No i robi się troszkę już wiaterek taki, już te palmy trochę rusza. Jutro miałem mieć 3 dni nurkowania z rzędu i też już mi przełożyli. No niestety, Meksyk nas nie rozpieszcza. Tutaj Starbucks też nie nowy, po prostu zabezpieczony. A tu budynek Vansa cały oszklony, więc rozłożyli taką płachtę. Ej, no jaram się, nie widziałem czegoś takiego <laughs> wcześniej. Jak na razie mieliśmy tylko takie mikro trzęsienie ziemi w Dubaju, ale to po prostu było śmiesznie czuć, a nie tyle, że było odczuwalne jakoś bardziej. Tutaj cała galeria handlowa. Chyba jednak nie wejdziemy. To w sumie wszystko ma taki vibe festiwalu, który dopiero za chwilę będzie. Albo się właśnie zbiera powoli. Też jest sporo, sporo więcej niż normalnie policji na ulicach. Nie wiem do końca, czy to jest kwestia po prostu porządkowa, czy bardziej, żeby... No na wypadek jakby oportuniści się pojawili, jak już uderzy.
Są oni szczególnie przed jakimiś sklepikami, więc tutaj no gdzieś tam mamy podstawy do wysnuwania takich teorii.
Ogólnie cały social media wokół huraganu też są bardzo entertaining, bo oglądałem tego streamka tam z Jamajki i najpierw ktoś wrzucił całkiem inne ujęcia i tam kilka tysięcy ludzi to oglądało i ktoś w pewnym momencie napisał, że ej, to jest Afryka, to nie jest Jamajka. A tam ludzie właśnie jakieś błoto przerzucali, takie wyglądało, jakby tam się dużo podziało. Więc to jedno, a drugie na kanale tym, gdzie rzeczywiście był stream, ludzie pisali, że dzięki Bogu ominęła Jamajkę właśnie jakieś duże straty, a inni się kłócili z nimi, że to nie dzięki Bogu, więc tak jak ja sobie wchodziłem na tego streamka tak co 2-3 godziny i ja widziałem te same awatary ludzi cały czas kłócących się o to, więc jakby polecam, kanały katastrof naturalnych są super. Taki off-top, bo mi się przypomniało, oni w ogóle dziękują w taki sposób, że nie robią tak jak my, tak tylko tak. Nie wszyscy i tak też robią czasem, ale z tym się spotkałem tutaj pierwszy raz i rzeczywiście kilka osób tak mi pokazało tam czy w aucie, czy ten, nie dlatego, że chcieli mi faka pokazać i się ten, tylko rzeczywiście dziękowali. To nie jest buda dla psa, to jest kapliczka dla jakiegoś tam ducha i jest to jedna z niewielu atrakcji Playa del Carmen poza plażami i nurkowaniem. Nurkowanie fajne. Znaczy nie wiem jeszcze, czy fajne, bo mi odwołali.
Fajnie się widzi to, że dla innych osób to też jest event, bo co tutaj przechodzimy i nagrywamy, to też widzimy, że inni wyciągają telefony. Nawet ochroniarze, którzy jeśli tutaj mieszkają, to zdawałoby się, że już widzieli coś takiego nieraz. Więc tak, ciekawe.
Jak w Tajlandii, jak zalało ulicę i ludzie też właśnie robili sobie zdjęcia, nagrywali, miejscowi głównie.
A, chlapali się w tej wodzie.
No to już takie mogli sobie odpuścić, patrząc na jakość wody tam, ale no.
I to, że wpływały tam karaluchy, ale experience.
Na razie na wodzie spokój, to nadchodzi stamtąd ogólnie. Tam jest Cozumel i o gdzieś dokładnie z tego kierunku to idzie. No przy plaży sobie dłużej nie nagramy, bo policja już jest na pełnym pozwolę sobie w kurwie, bo nie powiedzą ci, że ej, wyjdźcie, tylko out, no! I gwizdają i coś tam. <laughs> W sensie, no da się to powiedzieć normalnie jakby. Tym bardziej, że nic dosłownie nie robimy, szliśmy po prostu przy promenadzie.
Skarbie, za 4 godziny będzie tutaj ten, uspokój się.
Out! No! Mały off-top, tutaj mamy opuszczony hotel, który jest w kształcie zamku, bo czemu by nie zrobić przaśnego hotelu? To jest jakaś brama wejściowa w ogóle. Wspaniałe. Trzeba tu wrócić, jak odblokowujemy rozwalanie ścian. To jest park jakiś tam założycieli jakiś. Te sklepiki przy promenadzie wszystkie to albo się zamykają, albo właśnie jeszcze się chwalą, że są jeszcze otwarci, więc to jest taka gra w tchórza, ten kto najdłużej przetrwa, to jeszcze posprzedaje dzięki temu, że będzie miał mniejszą konkurencję. A druga rzecz, że no ogólnie próbują to sprzedać zielsko wszędzie, ale pan teraz powiedział, że do you need something to relax, bo jesteśmy zestresowani, bo będzie huragan, tak? Więc widzę, że strategie marketingowe też się wykształcają tutaj emergentnie.
W ogóle tutaj za mną wszystkie te sklepiki mają nie dość, że numerki na sobie, to jeszcze dodatkowo mają literki. Literki od konkretnego sklepu, żeby po prostu łatwiej się je rozkładało. Więc no widać, że to nie jest jednorazowo, że tak się tutaj przygotowują. Raczej jako że sezon jest, to często ich to może dotykać.
Chińczyk się nie zamyka, Chińczyk się szanuje.
Tak, za nami w sklepiku tłumy, z tego względu, że pozostał ostatni otwarty. Wszystkie 7-Eleveny i Oxxo, z tego co widzimy, to się pozamykały o godzinie równo 17, bo już dosłownie nie udało nam się na żaden załapać. No i co? No i czekamy, aż coś przyjdzie. Jak na razie tylko troszkę pokropiło, ale poza tym to nic się nie działo takiego. Zabawnie wygląda to, jak oni zamykają jeszcze dodatkowo te sklepiki, bo w niektórych dosłownie macie takie grube te łańcuchy.
To jest sklep w ogóle z rzeczami dive'owymi i widzę, że zawinęli wszystko na magazyn chyba. Zakładam, że no w strachu przed tym, co może się stać, bo to nie tak, że te rzeczy by nie wytrzymały kontaktu z wodą.
No, jeśli chodzi o to, czy coś się dzieje, to chwilę popadało, ale w sumie to nic poza tym. Policja ciągle jeździ i komunikaty nadaje i widać je dużo na ulicy, ale tak jak na razie to nic poza tym.
Tylko jest 20. O 11 dopiero powiedzmy, że zaczyna się moment, jak jesteśmy już tak blisko oka.
No. Ciekawe, czy będą pozwalać wyjść w ogóle z domu.
Cała ta promenada przy plaży już jest odcięta, policja stoi przy każdej tutaj uliczce.
Albo jest otaśmowane dosłownie, tak żeby nie przejść.
Albo jest otaśmowane po prostu. Pan nam próbował sprzedać tabletki przed chwilką. No i tak, no tutaj sobie połazimy chwilę jeszcze, wrócimy się i za jakieś 2 godziny zrobimy check znowu, co się dzieje fajnego. Właśnie tutaj przejeżdża patrolik.
Zabawnie, bo wiedzieliśmy nie dość, że już pozrywane kable, to jeszcze dodatkowo jedno auto, koło którego przechodziliśmy, miało taką jakby szybkę <laughs> rozwaloną. Ale no, nie dajcie się zwieść, huraganu jeszcze nie było. Tak naprawdę tutaj się jeszcze nic nie dzieje, mimo że w polskich mediach już ponoć trąbią o tym, jak tutaj uderzył huragan czy coś.
Widać. Nie ma żadnego huraganu. Oszukali was.
Oni polskiej jesieni nie widzieli.
Kategoria piąta, no.
<laughs> No.
Przepraszam, zawodzimy was brakiem zniszczeń. Jesteśmy w tym momencie dosłownie w tej najgorszej ćwiartce huraganu, czyli północno-wschodniej. No i no tak sobie trochę wieje. Prąd wyłączyli po prostu, żeby nie wybuchały <laughs> rzeczy. No trochę drzew widzicie pozrywane, ale no to tyle tak naprawdę. Niestety nasza tanoturystyka nie jest owocna. Znaczy jest to experience. Ogólnie taki samo oko było w Tulum i się nie dziwię, bo jakbym był huraganem, też bym wolał uderzyć w Tulum. Natomiast tak dowiedzieliśmy się, oglądając materiały o huraganach. Huragany są po tej stronie świata, tajfuny są tam od strony Japonii i cyklony są na Oceanie Indyjskim. I tylko tym się różnią. To są trzy te same rzeczy. Soriana bardzo plusuje w moich oczach. Wczoraj byli otwarci, jak już wszystko inne było pozamykane, teraz dalej wszystkie 7-Eleveny, wszystkie Oxxo zamknięte, Walmart zamknięty, Soriana się trzyma. Tylko plantany by mogli mieć, bo nie mają plantanów. A ja potrzebuję plantanów. W Sorianie też chyba jest jedna z niewielu kawiarni otwarta. To jest na terenie sklepu.
I oczywiście co ludzie w czasie apokalipsy zaczęli wybierać? Chleb tostowy. Aczkolwiek myślę, że nie możemy się wypowiadać, bo podczas COVID-u to z kolei był papier, więc ciekawe, na co jest meta podczas innych katastrof. I żeby nie było, niczego innego nie brakuje, tylko i wyłącznie tego. Woda, wszystko jest, ale chleb tostowy tutaj był niezbędny.
Byliśmy teraz na mieście, tylko nie braliśmy już GoPro, baliśmy się przejść just. I wszystko żyje, tak jakby ludzie potrzebują odreagować. Jest dosłownie, to jest ten sam dzień. Byliśmy o 16 na zewnątrz i jeszcze było wszystko nieczynne. Godzina teraz 20 i już było dosłownie zawalone ludźmi wszystkie te przestrzenie, wszystkie knajpy są pootwierane, Oxxo, 7-Eleveny pootwierane. Jakby nagle wszystko wróciło do życia w jednym momencie.
I wygląda tak, jakby mieli do wyrobienia kwotę i teraz potrzeba było wszystko odrobić i ludzi wyciągnąć na ulicę. Wystarczy ludziom zabrać jeden dzień wakacji i tak to wygląda.
No i co? Nasze dni w Meksyku powoli się kończą. Zostaje nam tylko jeszcze, tak, jedno miasteczko.
Finally.
Ale jak na razie, tak oceniając to miejsce Tulum, Meridę bądź Mexico City, to wydaje się najfajniejsze.
A to nie tak, że my jesteśmy typowym takim właśnie przykładem do siedzenia w resortach, więc to o czymś świadczy. <laughs> Bo z tego wszystkiego to jest takie najbardziej livable tak na co dzień, bo przez to, że jest resortem, to zdaje się być bardzo takie skondensowane pod kątem tego, że macie tutaj wszystko, czego może wam brakować, czyli właśnie są wszystkie serwisy w stylu, no wiadomo, szpital, jakaś poczta, ksero, takie pierdoły do załatwiania spraw.
Pralnia.
Tulum to jest ogólnie zadupie. Merida to jest taki byt, że jest takie stare miasto, ale za bardzo jak na fakt, że to jest 800 czy tam 900 tysięcy ludzi, no to nic tam się nie dzieje kompletnie poza tymi wydarzeniami pod turystów. Mexico City też ani za bardzo się nic nie dzieje, jest powietrze straszne. Walkability jest, ale też nie wszędzie, żeby nie było. A komunikacja niestety działa jak działa, więc jest strasznie tłoczno cały czas.
No grid system ogólnie nie jest przyjemny, o ile jeździ dużo aut tak naprawdę.
A Mexico City jest bardzo przeludnione, przynajmniej w godzinach szczytu. Natomiast tutaj to takie jest przyjemne pod kątem takiego bazowego livability. Wszystko jest zlokalizowane tak naprawdę w okolicach plaży, więc no jakby fajnie mieć dostęp do plaży. Są trzy bardzo duże markety w samym centrum, więc to też są galerie handlowe, czego w Tulum nie było. Jest nurkowanie, co jak ktoś lubi nurkowanie, no to jakby też jest co robić. Więc to jest takie przyjemne do takiego bycia sobie tym digital nomadem, pracowania sobie, a jednocześnie sobie raz na tydzień wyjdziesz podajwować, chodzisz sobie na siłownię co ten drugi dzień, jest cieplutko, jakby masz wodę, jest wszystko.
Tylko no nie dzieje się za dużo, więc to tak trzeba brać pod uwagę. Cancun tylko przed nami i zaczynamy Peru. O ile nas <laughs> wypuszczą.
Finally. Jak zapłacimy, to nas wypuszczą. No ale Meksyk zabrał mi kolejną rzecz, bo cenot Angelita, na którym mi bardzo zależało, żeby sobie zadajwować, jest zamknięty po huraganie, więc będę sobie w innym nurkował. Niestety to nie to samo. Niestety będę musiał tu wrócić.
Tak, a byliśmy sobie właśnie w sklepie, w którym można się między innymi napić prawdziwej czekolady. I ostatnio już jak byliśmy tam, to zauważyliśmy coś takiego jak prażone ziarna kakaowca. Więc wzięliśmy sobie tym razem. Zobaczymy, jak będą smakować.
To się rozłupuje i je. No i jakby no zaskoczenia dużego nie ma. Są to ziarna kakaowca, więc smakuje jak po prostu bardzo gorzka czekolada. Taka no seta.
Ale fajne doświadczenie. Tylko jest na tyle kruche, że bardzo łatwo jest zjeść też tą pestkę, która już jest twarda po prostu i bez smaku.
Łupinę.
Łupinę.
Trzeba mieć doświadczenie w jedzeniu siemiczków.
Karaluch będzie dobrym.
Tak, to hostel Karaluch, czyli druga część tego, że w Tajlandii widzieliśmy hostel Komar. Czekamy na hostel Szczur i hostel Pluskwy. I hostel jakiś typo, co drze mordę do 3:00 nad ranem.